Ja chciałbym dzisiaj przypomnieć, że dużo mówiliśmy o inwestycjach, jakie są do przeprowadzenia w Białogardzie. Trochę mniej skoncentrowaliśmy się na sprawach społecznych. Ja mówiłem o budżecie obywatelskim dotyczącym spraw społecznych, ale też warto powiedzieć, że chcemy wspierać młode małżeństwa. I tu w Białogardzie, myślę, warto o tym głośno powiedzieć, że każde małżeństwo, które będzie spodziewać się dziecka, powinno wiedzieć, że będę przekonywał radnych z Porozumienia Samorządowego, a mamy większość w mieście, więc myślę, że to będzie szybka decyzja, aby każde dziecko urodzone mogło otrzymać wsparcie w kwocie 1000 zł. Jest to tak zwane becikowe. Też mamy pomysł na zatrzymanie młodych ludzi w Białogardzie. Niektórzy mają pieniądze, żeby wybudować domy jednorodzinne i szukają atrakcyjnych działek. Mamy przygotowane takie tereny i nasza propozycja jest taka, aby te działki pod budownictwo jednorodzinne sprzedawać młodym obywatelom do 35 roku życia za 20% wartości. Myślę, że to też powinno się spotkać z dużym zainteresowaniem młodych. My potrzebujemy młodych ludzi wykształconych, prężnych w Białogardzie, dlatego też taka propozycja. Myślę, że oprócz tych wszystkich spraw inwestycyjnych ważne jest, abyśmy wspólnie z radnymi miasta i też powiatu cały czas myśleli o rozwoju nowych firm, a co za tym idzie również przygotowali oferty nowych miejsc pracy. Oczywiście za to odpowiadają przedsiębiorcy. My będziemy przedsiębiorców wspierać. Mamy przygotowaną specjalną strefę wokół inkubatora. Będziemy budować nowe hale. To ma dać możliwość powstania nowych miejsc pracy i to mają być miejsca pracy również te lepiej opłacane. W ten sposób też chcemy powiązać ofertę becikowe, nowe budynki wybudowane przez młodych mieszkańców na działkach, które im przekażemy za 20% wartości i do tego oczywiście możliwość pracy w Białogardzie. Cała reszta, to co konkurenci pokazują jako mało ważne, czyli dobrze zarządzane miasto, czyste, bogata oferta kulturalna, bogata oferta sportowa i to według moich konkurentów nic nie znaczy, więc mówię jeszcze raz, że to jest bardzo ważne w kompleksowej ofercie rozwoju naszego miasta. I to wszystko można oczywiście wykonać, ponieważ jest zaplecze polityczne. Mamy większość w Radzie Miasta i to gwarantuje stabilne rządy i szybkie decyzje, które służą rozwojowi naszego miasta.
Proszę o zabranie głosu radnego Rady Miejskiej Daniela Binię.
Witam Państwa. Szanowni Państwo, ja w swojej karierze politycznej tutaj na naszej ziemi białogardzkiej miałem możliwość współpracować zarówno z panem Krzysztofem Bagińskim, jak i z jego konkurentem. Wiem, Szanowni Państwo, co można się po obu tych panach spodziewać i apeluję o wybór na burmistrza pana Krzysztofa Bagińskiego, ponieważ tylko ten człowiek jest w stanie zapewnić nam spokojny, rozważny rozwój naszego miasta. Można powiedzieć, no, apeluję do Państwa o rozwagę i nie szukanie sensacji, bo sensacja naprawdę źle wpłynie na rozwój naszego Białogardu. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o pytania do kandydata do radnych Rady Miejskiej, ale przede wszystkim do kandydata na burmistrza w drugiej turze wyborów Krzysztofa Bagińskiego.